Hej, hej, witajcie moi kochani. Dzisiaj sobie trochę powykonujemy zadania i widzicie znowu Brawl Stars. Po tym jak trafiłem kruka, mogliście, za-, zresztą jak zauważyliście, jak mówiłem, trochę wróciły mi chęci do gry w Brawl Stars. Mam nadzieję, że Brawl Stars szybko nie zniszczy tych chęci, bo wiemy, jak czasami Brawl Stars dobiera przy-, przeciwników i teammateów, a bardziej teammateów, bo przeciwnicy zwykle są normalni, a teammateci, no wiecie jacy, chyba nie muszę mówić, nie? No dobra, to poróbmy sobie zadanie, bo trochę się tego nagromadziło. A koniec sezonu, nie, jeszcze mamy kupę czasu, no ale warto jednak wykonać trochę wcześniej, tak, żeby już nie zalegały nam. Może zacznijmy sobie od zadań dziennych, bo je trzeba wykonać na początku, bo jak sama nazwa mówi, one są dzienne. Więc potem ich już nie zrobię. Choć wiecie co, to jest akurat uleczenie, to jest do kitu, bo przecież Coltem nie możemy leczyć, więc połączymy sobie trochę inaczej. Weźmiemy wygrać trzy bitwy Coltem i weźmiemy jeszcze... Hmm, hmm, hmm. Co by tutaj wziąć? Może, wiecie co? Może to. Jaka tu jest mapa? A, kandydaci dnia, dobra, ale tu jest, że... Dobra, sto sześćdziesiąt tysięcy, dobra, to spróbujemy, może nam się uda. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Szukaj gry. Ajajaj, kurier się spóźnia, a szkoda. Pewnie wrzucę to na kanał, bo zamówiłem sobie iPhone'a trzynaście. I no i cóż, i, i kurier ma przyjechać dzisiaj, ale chyba, chyba się coś spóźnia, bo już dzwonił do mnie, ale niestety nie wiem dlaczego dalej się nie pojawia. Dobra, ale my może wróćmy do gry, bo to nas powinno bardziej interesować. Szczególnie dlatego, że przegrywamy. Dobra. Teraz musimy lecieć do obrony, bo tu widzę... Ajajaj, dobra. Nie, aj, to już jest przegrane raczej. Bo zobaczcie, oni już walą nas na łeb totalnie. Nie, no to już jest generalnie pozamiatane, chyba że, nie wiem, zrobimy jakieś ultra madafaka koksowe akcje, ale śmiem wątpić. Raczej śmiem w to wątpić, niestety.
Dobra, weźmy sobie tylko to. O, nie, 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 było bardzo blisko. Ajajaj, no dobra, zginęliśmy, ale jest dobrze, bo przynajmniej puściliśmy tego bota. Nie wiem, czy on zrobi jakieś obrażenia w ogóle. Szczerze mówiąc, no... Na przeciwniku, no zrobił, ale szczerze mówiąc to są takie mizerne dosyć obrażenia. Czy nam się uda? Śmiem wątpić. Aj, no, zepsuliśmy to. A mówię, to jest kwestia głównie tego właśnie, że jestem niewyspany trochę. Nie wiem, jakoś od paru dni. No ale cóż. Aj, dobra, dobra, musimy trafiać w te zielone. Dosyć ciekawa mapa, nie powiem. Na pewno jest to dosyć innowacyjny sposób, bo nigdy... Jezus Maria. Nie, to już jest przegrane. To, co ja zrobiłem, też było masakrycznie, totalnie do dupy. Mówiąc, i to mówiąc w dużym skrócie. Dobra, nie, to nie ma co, bo to trzeba się skupić na tym. No właśnie, ale niestety przegraliśmy, dobra. Dobrze, że chociaż nie tracimy punktów, ale dobra, musimy lecieć dalej. A, bo tam jeszcze jedno zadanie było na ten... O, no to może i trzy zrobimy na raz. Śmiem wątpić, ale zobaczymy. Może się uda nam trzy na raz zrobić. Kuriera dalej nie ma. Trochę mnie to już irytuje. Jednak z Warszawy do Wołomina nie ma aż takiego i dalekiego dystansu. No ale cóż, może nie wiem, może się zgubił, a może ogólnie stwierdził, że, że mam je gdzieś czy coś. No dobra, zobaczymy. Bardzo się tym przejmuję, ponieważ no, jest to moja pierwsza przesiadka z Androida na iOS-a. Dlatego jest to no dosyć dobry telefon i chciałbym go jeszcze dziś użyć. A niestety mam na drugą zmianę, więc jeśli do czternastej pan kurier nie zdecyduje się przyjechać, to niestety, ale dzisiaj tego telefonu już nie, nie zobaczę. Bo będzie, ja będę w pracy, a no i tak się rozgadałem o telefonie, a w tym czasie mnie zdjęli, ale nie jest źle, bo oni mają już tylko dziewięć życia. Prawda jest taka, że jakby się tam wybić sprytnie i postrzeliwać ten punkt, to myślę, żeby na spokojnie padł i właśnie to chyba zaraz zrobię. Aj, dobra, nie tak to miało wyglądać, ale... Ale, aj, nie przebijemy tego, tak? Dobra, ale przynajmniej obiliśmy trochę przeciwnika. Ja liczyłem na to, że się uda jakoś właśnie, wiecie, przebić się przez ten mur i tak z odległości walić na ten, ten, o właśnie, o tak. Dobra, no i nawet bez robota byśmy wygrali, bo widzieliście, że kątem tam udało mi się złapać. Hmm, dużo zostało, ale przeciwników dosyć rozwalamy. No trochę dużo tych obrażeń jeszcze zostało do zadania, no ale dobra, to będziemy się martwić potem. Musimy jeszcze dwa razy Coltem wygrać.
I co tam? I rozwalić jeszcze trochę przeciwników. Teraz chyba się skupię na głównie na rozwalaniu przeciwników. Choć no wygrana też jest dosyć ważna. Dobra. Ale wiecie co? Według mnie to powinno być tak, że jeśli, tak jak to macie na przykład w Battlefieldzie, czy w, Jezus Maria, nie wiem czy w LoLu tak jest, ale wiem, że na pewno w Battlefieldzie, że jak, nie wiem, trzy czwarte obrażeń jest wasze, albo chociaż połowa, to jak ktoś inny zabije przeciwnika, no to jest zaliczany jako wasza ten. Asysta zaliczona jako zabicie, o to chodzi. Bo to tak dla mnie trochę bez sensu, że na przykład ja, wiecie, walę przez przeciwnika cały czas, on ma na przykład, nie wiem, dwa H P i przychodzi na przykład gościu z mojej ekipy i oddaje jeden strzał i to jest jego zabójstwo. Dla mnie to takie trochę... No, znaczy inaczej, to nie jest bez, bez sensu, ale no niesprawiedliwe trochę. Wiecie. Uważam, że powinno to być tak zrobione właśnie, że wiecie, ten, kto zadał więcej obrażeń przeciwnikowi, ten powinien zgarniać killa, a nie, że, że tutaj jakieś, wiecie. No dobra, no trudno. Trzeba się z tym pogodzić i trzeba się z tym pogodzić, że właśnie wygraliśmy. A nie, przep- o Jezus, a ja spojrzałem w ogóle na... Ej, to jakim cudem... A, bo oni puścili, dobra. Dobra, co wam to? Dobra, trzeba walić w to. O, no i udało się. No tego to się nie spodziewałem, szczerze mówiąc. Dobra. To jeszcze jedną wygraną i tak, czekajcie. Pięciu przeciwników i jedną wygraną, dobra. Spróbuję oba te dwa zadania wykonać w jednym meczu. A zobaczymy, czy nam będzie sprzyjać i się uda. A, bo ja się zastanawiam, co mi tak telefon wibruje, a to się okazuje, że ten. Że po prostu tutaj jest jakiś... Ten, a, o, no to super, to jest mapa, ja tak mogę pracować. Dobra, ja tak mogę robić. Tak to ja mogę robić, robić. Dobra, no poczekajmy. Dawaj, dawaj mi to. Nie, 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 zostaw. No kurde, ale aż taki zasięg, ja myślałem, że trochę mniejszy ma, no. A, bo to trzeba tutaj stać, bo to widzę, że typki sobie walą jak chcą. Nasz ten. A, no bo dobra, bo ja nie złapałem, o co w, w ogóle chodzi, kurwa, tutaj.
Nie, no to... No dobra, no to nie udało się nam ani jednego, ani drugiego, bo w ogóle ja nawet nie załapałem, o co w tej mapie chodzi. Co? Rozwaliliśmy pięciu? O, ciekawe. Dobra, ale no zostało nam jeszcze jedno wyzwanie tam na tym kolcie, że musimy jeszcze raz wygrać. No dobra, to zagrajmy jeszcze raz. Jak się nie uda teraz wygrać, to zmienimy po prostu tryb i pójdziemy gdzie indziej. Eee, pararam, param. Dobra. Ojej, jeszcze się wpierdzieliłem na tą najgorszą możliwą stronę, no bo czerwoną. A kto się mógł spodziewać, że tam będzie czerwono? W sumie każdy, kto ma oczy, no ale dobra, tam trudno stało się i nie ma co drążyć. Ważne, żeby wygrać i tylko o to chodzi. O, no i gitara i o to chodzi. Aj, myślałem, że ten... Dobra, musimy się podleczyć. Więc na razie zostaniemy w krzakach na jedną dłuższą chwilę. O, nie udało nam się nic, kurde, obić. O, no i gitara. O, i jeszcze mam ten. Dobra. O, no i udało się ośmiobitowca zgarnąć. A nie, a tego się nie udało zgarnąć. Zgarnął go nam sprzed nosa Frank. Ale dobra, jest dosyć dobrze. Myślę, że to na spokojnie powinniśmy wygrać, bo tu widzę ostre oro jest robione. No i gitara, i o to chodzi. Dobra, ten super atak nie był może mm, przesadnie potrzebny, ale, ale przydał się. Na pewno zgarnęliśmy nim heala. No i dobra, zobaczmy. Udało nam się osiągnąć, no i bardzo malutko nam zabrakło do... No dobra, trochę więcej nam zabrakło do następnego zadania. Ale hmm, czy da się tutaj zagrać jakąś inną postacią, ale żeby to mniej więcej ogarnąć? Hmm. Dobra, wiecie co? Może weźmiemy to, bo mamy podobne zadania, żeby zadać obrażenia, więc może uda nam się dwa za jednym zamachem. No, zobaczymy. Zobaczymy. E, o Jezus, a i, a i przeskakiwać, bo jak patrzę na te mapy, to z każdą mapą zastanawiam się, o co tu chodzi w ogóle. I tak właśnie patrzę co jakiś czas i się zastanawiam, o co, o co chodzi.
Dobra. Nie wiem kompletnie, co na tej mapie się dzieje. <laughs> O, i w ogóle nasz ten bot nie może wyjść, także też coraz lepiej. Ej, dlaczego ich bot, kurde, może, a nasz nie może? Ej, o co chodzi? Dlaczego ich bot sobie normalnie, kurde, wszedł, a nasz, a nasz nie może? Ej. Ej, co to ma być? To jest jakiś bug chyba, ej. Co to ma być? Ej, to jest po chamsku. Co to ma być? No co to jest, kurde? To jest chamskie. No dla mnie to jest totalnie chamskie. No bo zobaczcie, nasz bot się zbugował i nie chce ruszyć dupy, a ich bot sobie wyszedł. I dla mnie to jest kurde chamskie. Hmm. Aj, no nie no. Nie, no ja nie wiem w ogóle co powiedzieć, bo to ja nie, nie łapię w ogóle o co chodzi w tej grze, w sensie, <laughs> w sensie na tej mapie, bo to taki jest mindfuck, że wiecie. Przyszedł jakiś kurde bot, nie wiadomo skąd. Nie wiadomo co z nim zrobić. O, dobra, udało się. Choć dalej mam mindfuck, bo nie wiem w ogóle. Dobra, ale przynajmniej zadajemy obrażenia i to jest ważne. Hmm. Musimy tutaj się chronić przy... Oj, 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 ale nas trafił. Dobra, przyznaję się, że to było dobre. Ale my i tak wygrywamy dzięki pomysłowości jednego z graczy, który obił trochę y, przeciwnika. W sensie przeciwnika ten rdzeń, czy... Znaczy wieżyczkę, no kurde, myli mi się. Okej. Za dużo chyba w B F A gram i zaczyna mi się mylić. Bo teraz przecież Battlefield nowy wyszedł. No i to jest, widzicie, to jest chamstwo. Zobaczcie, pięć tysięcy nam zabrakło. Niecałe pięć tysięcy obrażeń. To dla mnie to jest tak jak, jak splunięcie w twarz komuś, że tylko tyle ci brakuje. Jezus Maria, dobra. Ale powiem tak, na razie jest dosyć dobrze. Przyznaję, że mi się podoba na razie gra. Trochę mnie zdenerwowało to pięć tysięcy. No ale cóż, zdarza się i tak. No dobra. Ogólnie to ogarniamy przeciwnika, bo widzę, że przeciwnik dostaje bęcki. No i w sumie my też dostajemy bęcki lekkie.
A nie, poczekajcie, nie, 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 nie. A, dobra. Bo już się bałem, że to... A, zadam mu obrażenia, dobra. Dobra, ale my ogólnie rzecz ujmując to robimy niezłe oro. Bo... Dobra. Aj, no robiliśmy oro, bo teraz niestety zostaliśmy puszczeni z dymem. I no cóż, e, zdarza się, jak to mówią. Raz na jakiś czas się może zdarzyć, no. Raz na jakiś czas to może się wszystko zdarzyć. Dobra. Zgarnęliśmy, ile mamy? sześć, oni trzy. Dobra, powinniśmy to wygrać, ale... O Jezu, o Jezu, o nie, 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 ja nie chciałem, ja przez przypadek tu weszłem. Jezus Maria. Jezus Maria, co tu się stanęło, to ja nawet nie wiem. Dobra, poczekajcie, bo tu jest tak wszystko przeskakuje, że ja muszę na chwilę stanąć i w ogóle pomyśleć, gdzie ja, co ja jestem i... No nie, no znowu mnie przeniosło, przecież ja się ledwo ruszyłem, no. Ja się ledwo ruszy... O, dobra, wygrywamy, bo już się bałem, bo widzę, że nam obijają ten punkt. Ale zauważyłem, że na szczęście... O, poczekajcie, bo to kurde przyszedł nam niszczyciel dobrej zabawy. O, no i gitara, i udało się. I co, uwaga, zdobędziemy? Zdobędziemy? Tak, zdobyliśmy. Uuu, i tysiąc zdobyliśmy. No, nieźle. Jestem pod wrażeniem. Robi to na mnie bardzo... No, o, o prawie dwa poziomy. No, tylko trzech nam zabrakło. Jakie tu jeszcze mamy misje? Hmm. Hmm, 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 hmm. Mamy tutaj, no, jeszcze trochę misji. Ale to już sobie zrobimy w następnym odcinku, który będzie za parę dni. Tak jak zawsze zresztą. No to do zobaczenia. Cześć.